Ja na niego mogę patrzeć godzinami, może tam być pewien. Tak. Generalnie lubię zwierzęta, lubię ptaki i człowiek ma tam różne marzenia, prawda? I jednym z takich marzeń to było, żeby tutaj mieć bociany. Początki gniazd, które tutaj budowały, to ponad 20 lat temu, z tym, że parę gniazd, które tutaj zbudowałem, musiałem przestawiać po prostu, bo bociany przylatywały, ale nie chciały gniazdować. Dopiero jak po kolejnej próbie <clears throat> ustawienia gniazda właśnie w tym miejscu widać, że im odpowiada. Ten bocian to nie jest bocian z pary, który tutaj gniazdowała. To jest bociany te, które tu gniazdowały z końcem sierpnia i z początkiem września odleciały. A ten bocian tu przyleciał dokładnie 28 września się pojawił. Odnośnie zimy, mrozu, śniegu. Nie robiło to na nim większego, większego, większego wrażenia. Z każdym dniem jest coraz bliżej do przylotu bocianów i zaczynam mieć takie obawy, no co będzie, jak, bo on tutaj się już czuje jak w domu, tam układa w tym gnieździe. Już widziałem pierwsze patyki już tam przyniósł, także to już jest w tej chwili, on to uważa, że to jest jego gniazdo. A te, które przylecą, no to na pewno jakaś tam bitwa o to gniazdo będzie. I jest pytanie, który zwycięży. Czasami są ciekawe zdjęcia, ciekawe ujęcia. No i sam fakt, że te bociany tu przylatują. Jest to ptak pospolity, ale nie aż tak bardzo pospolity, że jest go wszędzie, wszędzie, wszędzie pełno, szczególnie tutaj u nas na Śląsku. Miałem tutaj w zeszłym roku taką sytuację, że jak były małe bocianki, ten dorosły przyniósł no, taki plastikowy worek i najnormalniej w świecie One się pod ten worek dostały. Musiałem tutaj prosić straż pożarną z Mikołowa o pomoc i ściągnięcie tego worka. Pytanie sam sobie zadaję, skoro on przeżył tutaj pierwszą zimę, która jak widać nie była dla niego zbyt trudna, to może już uzna, że to w ogóle nie ma sensu już do tej Afryki latać. Może zobaczymy, czy nie zostanie tutaj już na przyszły rok.